Witam serdecznie wszystkich śledzących. Co mam powiedzieć? Nastał dzień i poranek dnia siedemnastego, kiedy nie jem. Dzień jest dwudziestego pierwszego listopada dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Godzina gdzieś między dziewiątą a dziesiątą, nie wiem, która dokładnie. W każdym bądź razie sam jestem szczerze zdziwiony tym, że nie jem. No i co mogę powiedzieć? Hmm. Wczoraj przez chwilę miałem wrażenie wieczorem, że mógłbym do końca życia nie jeść. Oczywiście są przypadki, że zachciewa mi się jeść i ten. Tak jak mówię, nie używam nic poza wody, no i kawę niestety z raz, dwa razy dziennie, która zdrowotnie wypłukuje magnez i jakieś potasy i inne rzeczy. No na pewno nie jest do końca zdrowa. Jeszcze w moim przypadku. Oczywiście zdaję sobie sprawę, na co się narażam, na jakie konsekwencje, no ale zobaczymy, co dalej. Także zaczynam siedemnasty dzień bez jedzenia. szesnaście minęło. No, tak jak mówię, sam <laughs> jestem generalnie zdziwiony i momentami nie chce mi się wierzyć, że tak to wygląda. Zmierzyłem przed chwilą obwód pasa sto trzynaście centymetrów. Yy, waga. Zważyłem się przedtem, jeszcze raz wejdę. Wstajemy. osiemdziesiąt osiem czterysta. Mam nadzieję, że widać. Jeszcze raz sprawdzę, bo nie wiem, jak czasami waga może się nie myli. Proszę bardzo. osiemdziesiąt osiem czterysta. Mam nadzieję, że widać. Że dobrze. Nie umiem montować, nie znam się na montowaniu. Coś jeszcze chciałem powiedzieć? Aha, no. Wyglądam tak. Oczywiście sadło jeszcze jest, bo to nie chcę zżerać, a ze względu na chore biodro, które mam do operacji prawe, do, do endoprotezy, no niestety nie mogę w żaden sposób ćwiczyć, bo to jest ból. Kuśtykam, jak widać, trzy centymetry mam krótszą nogę. Na pewno nie boli mnie tak jak przedtem. Czyli w pierwszym dniu, kiedy się ważyłem czwartego w nocy, bo to było dwudziesta pierwsza, między dwudziestą pierwszą a dwudziestą czwartego jedenastego miałem sto trzy sto. Później drugie ważenie było dziewięćdziesiąt kilo siedemset bodajże. No i dzisiaj widać, jak ten, jak to wygląda. Ale tak jak już zaznaczałem, Nie chodzi tu tylko o odchudzanie. W tym tkwią większe sprawy. Dziękuję jeszcze raz. I zobaczcie, jak to się skończy. A skończyć się może różnie. Zobaczymy. Pozdrawiam serdecznie wszystkich. Przepraszam za ten negliż, ale niestety inaczej nie można, aby było wiadomo co i jak. Myślę, że nagrywać codziennie to też mija się z celem. Myślę, że te co dwa dni to tak, tak, taka optymalna, optymalna data. Jeszcze raz pozdrawiam.